W stumilowym lesie było cicho. Drzewa szeptały coś do siebie, gdy wiatr szeleścił ich liśćmi. Pod dużym dębem mieszkał sobie Kubuś Puchatek. Z wewnątrz jego domku dochodził miarowy łomot, sprawiający, że garczki z miodem podskakiwały w kredensie. Przez okno zajrzało popołudniowe słońce. W jego świetle Puchatek ponownie wzniósł siekierę i opuścił ją z impetem na strzępki pozostałe po zwłokach Krzysia. Dlaczego on się nie mieści? Sapnął do siebie miś, znowu tnąc resztki. Obok znajdował się mały kopczyk ziemi, a obok niego dziura zakryta ulubionym dywanikiem Puchatka. Krzyś, ten samolubny smarkacz, nie mieścił się do wykopanej dziury, więc zamiast ją poszerzyć, Kubuś zdecydował się odrąbać dzieciakowi nogi. To o wiele rozsądniejsze, stwierdził miś i zamruczał sobie piosenkę, odcinając ostatnie ścięgna i upychając resztę ciała w dziurze, nakrywszy ją na koniec dywanikiem. Zawsze musiał mną rządzić, pomyślał Puchatek. Zawsze mną rządził. Zawsze ciągnął mnie za łapę i mówił:
No, misiu, chodźmy na wyprawę.
Albo
Poczciwy, głupi misiu.
tym swoim afektowanie słodziutkim dziecięcym głosikiem i te jego głupie spodenki. Bękart. Przez calutkie popołudnie Kubuś czekał, aż wpadnie do niego Krzyś. Mruczał przy tym do siebie prostą, niemelodyjną piosenkę. Gapił się bezmyślnie w ogień i bawił się drewnianą rękojeścią siekierki. Gdy Krzyś nareszcie się pokazał i zaskrzeczał:
No dalej, Kubusiu, otwieraj!
Puchatek zachowywał się tak, jak zazwyczaj. Wpuścił małego, porozmawiał z nim o pogodzie. Później zaś poszedł do kredensu i przyniósł siekierę. Krzyś usiadł sobie przy stole i paplał o tym, jakim to głupiutkim misiem był Puchatek i jak mało miał mózgu. Ten zaś zebrał w sobie wszystkie siły. Wzniósł wysoko siekierę i opuścił ją z satysfakcją. Ostrze niemalże przepołowiło czaszkę chłopca, która trzymała się tylko na kilku nitkach mięśni, a oczy Krzysia zastygły rozszerzone przerażeniem, że to Puchatek, że kochany Kubuś mógł zrobić taką rzecz. Miś zachichotał cienko i starł trzęsącą się łapą nieco śliny z pyszczka. Później spokojnie, jak gdyby nigdy nic, wytarł krew, umył siekierę i zaczął kopać dziurę. Prosiaczek zdziwiony, dlaczego Kubuś nie wpadł do niego na swoją herbatę i biszkopciki, zdecydował się odwiedzić misia. Podczas drogi podziwiał krwisto-czerwony zachód słońca i słuchał śpiewu ptaków. Puchatek obserwował zbliżającego się prosiaczka, a potem zagłębił świder. Prosiaczek nie miał czasu, by zorientować się, co zaszło. Świder przebił jego czaszkę i przepiękna fontanna krwi trysnęła na pomarańczowe futerko misia. Rozcierając ją po sobie, Kubuś chłeptał łapczywie czerwony płyn. Później wciągnął prosiaczka do domu i wsadził do spiżarki. Strzykawka leżała na kredensie. Puchatek podniósł ją trzęsącymi się łapami i wypełnił roztworem śmiesznego, białego proszku, który dostał od ledwie przytomnego królika.
W pierwszym momencie dawał niespotykany efekt. Kubusiowi wydawało się, że widzi różne rzeczy, ale później doświadczył uczucia mocy i siły. Nieco go to zdenerwowało, ale przecież Krzyś i Prosiaczek wiedzieli, co ich czekało. W to nie wątpił. Kiedy zapadła ciemna noc, Puchatek wyciągnął ich ciała na zewnątrz i pochował je w prowizorycznym grobie. Adios, drodzy przyjaciele, zachichotał Kubuś. Wiele rzeczy zmieni się w stumilowym lesie, kiedy ja zacznę tu rządzić. Śmiejąc się histerycznie, miś wrócił do swej chatki. Następnego dnia Tygrysek i maleństwo radośnie wybrali się do Puchatka, by zapytać się go, gdzie też mogą się podziewać Krzyś i Prosiaczek. Nikt nie widział ich od dnia poprzedniego. Tygrysek był pewien, że Kubuś coś o nich wie, gdyż rano miał grać z Krzysiem w misie patysie, a później wypić herbatkę z Prosiaczkiem. Kiedy doszli do chatki, jej drzwi były szeroko otwarte, a Puchatka nigdzie nie było. Tygrysek i maleństwo pokręcili się trochę wewnątrz. Zauważyli tam ogromną dziurę w podłodze, a także notatkę przytwierdzoną do ściany kroplą gęstniejącego miodu. Można było na niej wyczytać wy, szedłem k, po, symoka. Ortografia nigdy nie była mocną stroną Puchatka. To dziwne, pomyślał tygrys. W stumilowym lesie nie ma smoków, są tylko jętyki. Co znowu wymyślił ten głupi misiek? Nawet jednak tygrys nie odgadłby, co naprawdę zamierzał w tym momencie Puchatek. Tego ranka, gdy Kubuś się obudził, poczuł, że głowa mu pęka, a nos ma zasmarkany, więc wziął dużą dawkę białego proszku, a w chwilę później wpadł na genialny pomysł. Trzymając pod pachą pojemnik opisany dużymi czerwonymi literami środek owadobójczy, podreptał do ulubionej kępy ostu kłapouchego. To dobrze posłuży temu maniakalno-depresyjnemu osłu, zaśmiał się głośno Puchatek. Zawsze oszukiwał w misie patysie, no a wiadomo, że oszustwo nigdy nie popłaca. Później ukrył się za drzewem i patrzył, jak niczego nie spodziewający się osiołek zażera się na śmierć. Czysto poetycka sprawiedliwość, pomyślał Kubuś, wrzucając prawie martwe ciało Kłapouchego do tego samego grobu co Krzysia i Prosiaczka. Nie powinieneś był oszukiwać, co? Krzyknął Puchatek, gdy oczy osła wpatrzyły się w niego z niedowierzaniem. Bądź szczęśliwy, że nie posiekałem cię na kawałki i nie nakarmiłem tobą tygryska, zarechotał miś, zakopując prowizoryczny grób. Przez cały ranek miś był nieprzytomny, więc wrócił do domu dopiero w porze obiadowej. Był w paskudnym nastroju, to też do szaleństwa doprowadził go widok tygryska i maleństwa brykających przed jego chatką i śpiewających
Hopsa, hopsa, hej, hej, cudownie!
Cudownie, pomyślał na głos Puchatek. Rany, autor tej zasranej historyjki naprawdę mógłby wymyślić lepszą piosenkę. I pomyśleć tylko, że nagrali ścieżkę dźwiękową na album, to czyste zdzierstwo. Ta myśl nieco pocieszyła Kubusia, ale to było chwilowe. Co takiego powiedziałeś? Zapytało maleństwo. Boże, czy on nigdy nie przestaje zadawać żałosnych pytań? Pomyślał wściekły Puchatek. Z tymi smarkaczami też trzeba będzie skończyć. Czy w tym miejscu nie ma już nikogo myślącego z wyjątkiem mnie? Maleństwo musiało już iść do domu, na swoją popołudniową drzemkę, pozostawiając swojego przyjaciela na łasce i niełasce misia. Co więcej, tygrysek zaproponował Kubusiowi wspólną grę w misie patysie. Na to Puchatek zgodził się i uśmiechnął się przebiegle, podczas gdy nowy pomysł formował się w jego nadmiernie aktywnym umyśle. Co za okazja, szeptał do siebie, idąc za niewinnym tygryskiem w stronę mostu. Gdy już dotarli na miejsce i rozpoczęła się raczej bezcelowa gra, Kubuś pomyślał, że wolałby raczej wetknąć swój patyk w dupę tygryska niż wrzucić kijek do strumienia. Tygrysek przechylał się właśnie przez poręcz mostu, wypatrując własnego patyczka. Nie zauważył więc szerokiego, przerażającego uśmiechu Puchatka, który wyciągnął swoje łapy i podążył w kierunku tygryska, zamierzając zepchnąć go do strumienia. Koty nienawidzą wody. <laughs> Utopi się. Rozległ się głośny plusk. To tygrysek wpadł do wody i zaczął rozpaczliwie walczyć o utrzymanie się na powierzchni. Wkrótce jednak jego głowę zaczęła zalewać woda, więc dławił się i prychał. Miś trzymał się poręczy mostu, aż podskakiwał z podniecenia i radośnie krzyczał do tonącego tygryska. Dlaczego? Parsknął tygrysek, zaczynając powoli niebieszczyć z zimna. Puchatek uznał to za niemożliwie komiczne, no bo dajcie spokój, niebieski tygrys, ależ to głupie. Powiem ci dlaczego, ty gnojku, wrzasnął Kubuś. Zasłużyłeś sobie na to. Chowałeś się za drzwiami i przerażałeś wszystkich na śmierć. Ale tygrysek nie usłyszał już tej repliki. Płynął bowiem w strumieniu twarzą w dół. Martwy. Spaduwa! Krzyżyk na drogę! <laughs> Zaśmiał się miś i spojrzał na zegarek. Wciąż mam jeszcze czas, żeby dorwać tego małego dupka, maleństwo, zanim się obudzi. Puchatek podkradł się ostrożnie do śpiącej kangurzycy i zobaczył ucho maleństwa wystające z jej kieszeni. Teraz cię mam, gówniarzu, pomyślał uśmiechnięty miś i nawlókł na igłę wyjątkowo mocną bawełnianą nić. Był niezwykle wdzięczny prosiaczkowi za jego lekcję szycia, gdyż teraz mógł gładko i równo zaszyć maleństwo w kieszeni, aby nie mogło się stamtąd wydostać, ani żeby jego mama nie mogła go wyratować. Powoli i bardzo starannie Kubuś zaczął zaszywać maleństwo w jego kieszeni, aby w ten sposób zadusić denerwującego przygłupa.
Po zakończeniu swojej czynności Puchatek z powrotem powędrował do chatki, zastanawiając się, jak też zniesie kangurzyca śmierć maleństwa. Miał nadzieję, że źle. Nie mógł się powstrzymać od kaszlu i czuł mdłości. Zanim dotarł do domu, zwymiotował już kilka razy i desperacko potrzebował jeszcze trochę roztworu białego proszku. Trzęsąc się, podniósł strzykawkę i wziął ostatnią pozostałą dawkę. Strasznie dużą dawkę, jak na takiego małego misia jak Kubuś. Tak naprawdę za dużą. Puchatek zmarł z przedawkowania, ale przynajmniej z uśmiechem na twarzy. Śnił o tym, że był jedynym sprytnym pluszowym misiem i o tym, jak pewnego dnia zaskoczył Kłapouchego. Ale to już zupełnie inna opowieść.